Od jakiegoś czasu nagrywam, nagrywam, nagrywam i zauważyłem, że w sumie pominam jedną rzecz. W momencie, kiedy na przykład pójdziemy sobie, nie wiem, na strzelnicę, czy będziemy w drodze na strzelnicę, albo w drodze ze strzelnicy, z strzelnicy, jest taka jedna ważna sprawa, mianowicie ubezpieczenia. Hmm. I to jest bardzo ważny temat, bo nie wiem, czy wiecie, ale ciężko jest znaleźć odpowiednią ofertę, czy odpowiednie y, możliwości zapoznania się jakby z, y, z ubezpieczeniem, czy pogadania z agentem ubezpieczeniowym. Y, I teraz tak, różne rzeczy ludzie o to nie dbają i w sumie i różne rzeczy mogą się stać się, jakby nie patrzeć. Y, na przykład y, możemy wpaść w szał.
Zobacz, co on wyrabia! Co wyrabiają? Ja cię, polskie kibole! Jaka agresja! Skąd to? Jo!
Albo możemy, będąc w kwarantannie w domu, zarzucić sobie low kinga.
O, o, o ja, o kurwa.
Albo po prostu zrobić sobie w bardzo głupi sposób krzywdę. I tak, i w tym momencie będzie Wam potrzebne jakieś ubezpieczenie, czy, czy coś ten deseń. I mianowicie mogę Was poprosić, żebyście zajrzeli na stronę, bądź zadzwonili, dowiedzieli się co i jak do jednej z lepszych agentek ubezpieczeniowych w naszym mieście, czyli w Gdyni, jak nie w Trójmieście, mianowicie Daria Kubiak Ubezpieczenia. I gorąco polecam, sam korzystam z jej usług i jestem bardzo zadowolony. I ma na każdą ewentualność i na każdą możliwość i na każdą kieszeń ubezpieczenia, także gorąco polecam.